Czekałeś na serial Percy'ego Jacksona, Disney Plus w końcu go zrobił, ale czy to naprawdę ta sama historia, którą pokochałeś? Spoiler, no niekoniecznie. Dziś pokażę Ci sześć największych zmian, które całkowicie zmieniły świat Percy'ego Jacksona. I uwierz mi, niektóre z nich naprawdę bolą. Zacznijmy od czegoś, co zmieniło całą pierwszą część historii. Ale czy na pewno na lepsze? W książce Sally to cicha bohaterka, która ukrywa prawdę przed Percym tak długo, jak to tylko możliwe. Toleruje okropnego Gabe'a, bo jego okropny zapach chroni Percy'ego przed potworami. Percy dowiaduje się prawdy o bogach dopiero w obozie Herosów, po walce z Minotaurem. W serialu jest kompletnie inaczej. Sally otwarcie konfliktuje się z Gabe'em i wydaje się o wiele silniejsza. Co najważniejsze, Sally ujawnia prawdę Percy'emu, prawdę o bogach, jeszcze w domku, zanim w ogóle dotarli do obozu. Serial całkowicie pomija fakt, że Gabe był tarczą zapachową dla Percy'ego, a to był kluczowy element fabuły. Ta zmiana odbiera Percy'emu moment odkrycia i zaskoczenia, który był magiczny w książce. Zamiast stopniowo odkrywać prawdę, razem z bohaterem od razu wiemy wszystko i to zabija napięcie. Sam osobiście uważam, że o ile sama bohaterka Sally jest znacznie lepsza w serialu i można ją bardziej polubić, tak sposób przedstawienia informacji jednak był lepszy w książkach. Ale to nic w porównaniu z tym, co serial zrobił z Groverem, bo teraz swój ulubiony satyr robi coś nie do pomyślenia. W książce Grover to trochę tchórzliwy, ale zawsze lojalny przyjaciel Percy'ego. Broni go przed Nancy i innymi, to on stoi po stronie Percy'ego, nawet gdy ryzykuje. W dodatku w książki znacznie lepiej pokazały jego przykrywkę, jak ukrywał się w świecie normalnych ludzi, żeby nie pokazać, że jest satyrem. Ale największa zmiana w serialu: Grover donosi na Percy'ego w sprawie Nancy. Ta zdrada prowadzi do natychmiastowego wydalenia Percy'ego ze szkoły. Nie złe oceny, tylko Grover. Pytanie brzmi, dlaczego zmienili postać, która była symbolem lojalności, w kogoś, kto zdradza przyjaciela? Tutaj akurat moim zdaniem przynajmniej książkowy Grover znacznie góruje nad tym serialowym, bo po prostu miał więcej uroku osobistego i przyjemniej mi się śledziło jego poczynania. A co za Annabeth? No cóż, przynajmniej większość fanów uważa, że to była najbardziej kontrowersyjna zmiana w całym serialu, ale pytanie, czy faktycznie powinno to komuś przeszkadzać. W książce Annabeth to córka Ateny, bogini mądrości i to widać na każdym kroku, jest genialną taktyczką i marzy, żeby zajmować się architekturą, która wygrywa bitwy dzięki strategii, nie sile. Ma szare oczy i blond włosy, klasyczny wygląd dzieci Ateny, a jak dowiedzieliśmy się w Olimpijskich Herosach, blond włosy były też pewnym przekleństwem, ponieważ musiała każdemu udowadniać, że potrafi myśleć. Jest też dość wrogo nastawiony do Percy'ego jako syna Posejdona, bo Atena i Posejdon byli rywalami. W serialu Annabeth jest określana jako najsilniejsza wojowniczka w obozie, co kompletnie zmienia jej charakter. W dodatku jest też określana jako po prostu najsilniejsza heroska w ogóle na świecie, co jeszcze bardziej podkreśla jej siłę oraz determinację. Ale przy tym jest też bardziej stoicka, zdystansowana i cicha, mniej emocjonalna niż swoja oryginalna postać.
Książkowa Annabeth najpewniej wygrałaby ze swoją serialową odpowiedniczką w szachy, ale raczej przegrałaby w siłowaniu na rękę. Szczerze, osobiście uważam, że obie Annabeth są naprawdę fajne i moim zdaniem przynajmniej obie pasują bardziej do swojego medium. O ile w książce Annabeth pasuje świetnie, ponieważ potrzebujemy mniej scen akcyjnych, tak w serialu bardziej odważna i po prostu silniejsza fizycznie Annabeth również daje radę, więc tutaj jest remis. A przy tym nie możemy zapomnieć, że Zagubiony Heros, przynajmniej moim zdaniem, pokazał, że Annabeth nie jest najlepszym detektywem na świecie oraz że jej wiedza na temat Imperium Rzymskiego jest dość mocno ograniczona, bo na przykład nie wiedziała, co to znaczy S P Q R. Pamiętasz starcie Percy'ego z Minotaurem? W serialu ono też jest, ale wygląda kompletnie inaczej. W książce Percy oddaje magiczne pióro panu Brunnerowi po walce z panią Dodds. Gdy walczy z Minotaurem, nie ma miecza, musi improwizować i używać samego rogu Minotaura. To pokazuje jego odwagę i spryt, wygrywa bez magicznej broni. Czystą determinacją. Ta scena udowadnia, że Percy jest bohaterem nie dzięki mieczowi, a dzięki temu, kim jest. W serialu Percy ma przy sobie miecz podczas walki z Minotaurem. To całkowicie zmienia dynamikę tej sceny. Zamiast bezbronnego dzieciaka mamy uzbrojonego półboga. Odbiera to Percy'owi moment prawdziwej heroiczności, zwycięstwa mimo braku przewagi. Nie ukrywam, że przynajmniej moim zdaniem była to najgorsza zmiana w serialu i książka pod tym względem wypada dużo lepiej. A co zabawne, przynajmniej moim zdaniem, gdyby walka z Minotaurem była bardziej książkowa, sam serial zyskałby bardzo fajną scenę akcyjną, a nie trochę bardziej sztampową walkę na miecze. No dobra, ale przynajmniej główna misja jest taka sama, prawda? No niekoniecznie. W książce głównym celem Percy'ego jest zapobieżenie wojny między bogami. Percy musi znaleźć piorun Zeusa. Ratowanie Sally jest pobocznym wątkiem, o którym Percy dowiaduje się później. To dodatkowa motywacja, a nie główny cel. Quest jest o czymś większym niż Percy, o losach całego świata i zapobieżenia katastrofie. To zmusza Percy'ego do myślenia jak prawdziwy bohater, przykłada dobro wszystkich nad własne. W serialu od samego początku głównym celem Percy'ego jest uratowanie mamy. Grover od razu mówi, że Hades porwał Sally, więc staje się to priorytetem numer jeden. Quest o piorun schodzi na drugi plan, bardziej po drodze niż główny cel. Ta zmiana czyni Percy'ego bardziej skoncentrowanym na sobie, a mniej na heroizmie, co jest odwrotnością jego charakteru z książek. Rozumiem tę zmianę, w sensie znacznie łatwiej utożsamić się z kimś, kto chce po prostu uratować mamę, niż z kimś, kto chce uratować cały świat. No i jak mówiłem, sama Sally jest poprowadzona w serialu znacznie lepiej niż w książkach, a przynajmniej jest jej sporo więcej. Ale przyznam szczerze, że bardziej przemawia do mnie ta heroiczna postawa Percy'ego niż jednak trochę egoistyczna potrzeba ratowania mamy.
Ale to, co serial pominął, może być znacznie gorsze niż to, co zmienił, bo Rick Riordan przynajmniej w pierwszym tomie naprawdę starał się zbudować zręby świata, a Disney Plus, cóż, trochę go zaniedbał. W książce jest dokładnie wyjaśnione, dlaczego bogowie są teraz w Ameryce przez koncepcję cywilizacji zachodniej. Olimp podążał za sercem zachodniej kultury. Najpierw była Grecja, potem Rzym, Anglia, a teraz Stany Zjednoczone. To genialnie wyjaśnia, pokazuje, jak mitologia żyje w nowoczesnym świecie i daje logikę całej historii. Serial po prostu tego nie wyjaśnia. Bogowie są w Nowym Jorku? Bo tak. Brakuje też kluczowych detali, jak naszyjniki obozowe, które pokazują staż w obozie. Co prawda Percy w pewnym momencie dostaje pewien naszyjnik, ale nigdy nie poznaliśmy jego historii. Nazwa miecza również nie pojawia się, przynajmniej nie jest wypowiedziana na głos, czy studio Doa jako wejście do podziemia. Serial opóźnia też ważne informacje o Kronosie. Zamiast Chirona w muzeum, dowiadujemy się o nim od Aresa, który mówi to znacznie później. Nawet wizualne elementy są zmienione. Chiron jest czarnym ogierem zamiast białego, a Hades nie ma płaszczu z dusz, który wyglądałby naprawdę epicko. Chyba wszyscy możemy się zgodzić, że świat Percy'ego Jacksona, przynajmniej w założeniach, nie jest najbardziej rozbudowanym światem w obecnej fantastyce, jednak miał swój klimat i przynajmniej moim zdaniem serial go trochę utracił. Oczywiście to nie wszystkie zmiany, były jeszcze pewne, ale uznałem, że akurat te są najważniejsze i dlatego postanowiłem je omówić. A wy co o nich myślicie? Czy wam się bardziej podobały wersje książkowe czy serialowe? A jeżeli chcielibyście zobaczyć inne filmiki o Percym Jacksonie, to polecam któryś z tych.